You busy, pal? Come on down to the garage.
Kurde, akurat mi przerwał, chciałem się przywitać.
Your Bentley's ready.
<laughs> Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy odcineczek z Forzy Horizon cztery. Z takiej mojej luźnej jazdy. Odpaliłem sobie właśnie Forzę i postanowiłem, że sobie nagram odcinek, bo kurczę, no zobaczcie ten klimacik, ta zima w tej Anglii tutaj no robi petardę, kurde. No mega wrażenie, super, super się jeździ, piękna R osiem, zarąbisty dźwięk. No i naprawdę ten śnieg na tych drogach, fajnie jak się startuje wyścigi, że e, tak jakby no nie przeskakuje to, że jest inna pora roku, tylko jedziemy i jest ten śnieg. I teraz zobaczcie, e, pokażę wam, robię sobie wszystkie wyścigi drogowe w Forzie Horizon cztery. Tak jak mówiłem, od niedawna gram, więc sobie powoli dokręcam tą Forzę. D L C-ki już sobie można powiedzieć dokręciliśmy prawie na sto procent. E, no i teraz dokręcam sobie powoli normalną Anglię. Także zostały mi trzy wyścigi drogowe do zaliczenia i później na sam koniec Kolosusa, więc jeżeli chcecie, żebym ograł sobie oddzielny odcinek na, z tym Kolosusem i z każdym kolejnym wyścigiem, na przykład później sobie ogram, później sobie zrobię crossowe i na przykład zrobię ten duży wyścig crossowy na odcinek i tak dalej, to piszcie w komentarzach, ja chętnie sobie na pewno z tego skorzystam, poczerpię z tego przyjemność. Także tak, no a teraz sobie tylko luźno pozaliczam te zwykłe wyścigi, bez, bez tego dużego, można powiedzieć. Nie wiem nawet ile nam tutaj czasu zejdzie na to, na te trzy wyścigi. Ale no jest, kurde, jest super. No zobaczcie, jak to wygląda i ta zima, no kurde, jak to robi robotę.
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Niesamowicie. A tutaj mnie lasem prowadzi.
In four hundred meters, turn right.
Jeszcze mi dużo brakuje w tej grze. Ale mówię, fajnie, że, że ta piątka się znudziła i jest ta czwóreczka, którą mam jeszcze nieograną i czerpię z tego przyjemność.
Turn right. In one hundred meters, you will arrive at your destination.
Ale znowu też rozmawiałem z chłopakami na Discordzie, że, że też w sumie szkoda, że się tak jakby nie wziąłem za tą czwórkę ogrywać, zanim wyszła piątka, tylko bazowałem na moim kanale na Need for Speedzie Hicie.
You have arrived at your destination.
Eee, no i tak. A tak to można by było powiedzieć, że ten mój kanał mógłby więcej wystartować o te, kurczę, rok, dwa różnice, jakbym wystartował z tą czwóreczką. No dobra, już sobie tu wyciszyłem, startujemy. No i pięknie, zobaczcie, kurczę. Słoneczko się przebija, jest śnieg, no jest ten klimat, ta czwórka, no rozwala system. Jeszcze mi się tak pięknie gra. Uuu. G T R-y same ci są? Kurwa. Ale źle się złożyłem ten zakręt, tragedia. O wiele za wcześnie. Dobra, no to dojadą. Kurde, jaki wyścig długi, trzydzieści pięć procent dopiero. Ale zobaczcie ten teren, jak się tu przyjemnie jeździ po tej Anglii. Oby jak najdłużej trwała czwóreczka, żeby tych serwerów nie wyłączali. Naprawdę. O, ale przy... Patrzyłem na mapkę. Uuu, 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 nie chciał mi skręcić. Przypominam, że ja tu jadę na slickach. Kurde, tu zamarznięta droga i płynie się fajnie.
Ach, kurwa, no nie chciał wykręcić. Zobaczcie te widoki. Mi się bardzo podoba, że tak pięknie odwzorowali tą zimę, że na tych drogach, no taki kurczę, no widać, że to jakby było normalnie w rzeczywistości, nie? Tu lód przebija, tu jest śnieg, tu coś rozjeżdżone, tu ślady są. Petarda. No i lecimy dalej. Levelujemy. Zdobywamy fury. Kurwy, odbierz. Oczywiście lubię, niech ktoś ma. No i dobra. Kolejny wyścig. Gdzie my tu jesteśmy? Jesteśmy tu, czyli możemy sobie jechać ten wyścig. No nie ten. Tu mamy sprint. Tu tutaj mamy też sprint. Spoko, ja lubię sprinty. Się zrespimy tutaj. tysiąc sześćset mnie kosztuje. Jeszcze nie mam niestety wszystkich tablic. Wszystkie domy wykupiłem, ale nie znalazłem jeszcze wszystkich tablic. Muszę sobie to porobić też. Eee, no nie wiem, czy jedziemy tym autem, czy może jakimś innym, może kurczę właśnie G T R-kiem. Mam jakiegoś zrobionego w S jeden, no jest, siedem, dziewięć, osiem, pięć, dziesięć, dziesięć. Tym by było fajnie pojechać, nie? Ale no nie mam go zrobionego, a teraz nie będę robił szybkich tuningów. No dobra, bierzemy białego G T R-a, Pre-order car. Pięknie. Polecimy. Pamiętaj, żeby odciszyć grę. Bardzo dużo tej muzyki jest w menu, której się nie da wyłączyć. No i dobra, lecimy. O kurde, nie da, nie mogę się zebrać z miejsca, ale jaja. Na dzień dobry, zakręt dziewięćdziesiąt stopni, no skręcaj. O kurde, on jest gorszy od R ósem. Uuu. Uj, będę miał nim problem. R osiem jest lepsza. Teraz się tu napędzimy, to ich porobimy, ale staram się jeździć tak, żeby ich nie ramować.
Pięknie to wygląda, naprawdę super. O kurde, ale się napędził. Ale lecieliśmy trzysta dwadzieścia chyba to mieliśmy. I meta. I cyk, i cyk. Dobra, jechaliśmy R ósemą, jechaliśmy Skyline'em, G T R-em, no. Skyline'em. Zobaczmy, czy ja mam Suprę, tylko ja mam chyba w tym dziadowskim malowaniu tą Suprę, kurde, tym halloweenowym. Tak, no nie będę, kurde, nią jechał, bo to brzydkie to malowanie. Muszę zmienić to malowanie. Innym sobie tutaj pojedziemy może. Może jakimś golfikiem? Ereczką. Szybki tuning jakiś do S jeden? Dawajcie, przetestujemy. Albo nie, albo dobra. <laughs> Dobra, jedziemy R-ką. Co ja tu mam za malowanie? Co to jest, jakieś limitowane malowanie? Ale jaja. Kurde, to nie wiedziałem. Tuninguj samochód. Ops. Tutaj konfigurację. Zróbmy do S jeden. Ja mi się najprzyjemniej lata samochodami w klasie S jeden. Także Golf R S, co tu jest? osiem osiem dziewięć. dwa siedem trzy dziesięć dziesięć. Sterowność lepsza, V-Max mniejszy, Beast. Go Hard S jeden Road Speed.
No, chyba sobie tego wezmę. Dobra, lecimy tym. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś dziadowskiego spoilera. Zapomniałem o tym. O kurde, sto tysięcy prawie kosztuje mnie tuning. Dobra, jak on wygląda? Dobra, na grubasie jest zrobiony, jest gleba. Koło uważam, że mało pasuje do tego auta. Na pewno nie mamy slicku, mamy ten e, forzowe opony. No nic, no trudno, zobaczymy jak się spisze w wyścigu. Klateczka jest w środku. No dobra, lecimy. Let's rock. Super hot hatch. I muza. A, na pewno jakieś to jest limitowane malowanie, nie? Ja, ja mam je. Dobra. Let's get ready. O, poczekajcie. Jest dużo aut, których mogę zrobić zdjęcie, więc sobie zrobimy. Łapiemy trzy auta. Ok. Więcej nie ma aut. Zdjęcie może zrobię od razu na miniaturę. Widzicie, wszystko na, na żywo się dzieje. Dobra, zobaczmy, jak on się spisze. Dobra, dawaj golfik. O, ale mi tu wjechał pod nos. Nie pchaj mnie, kurde. No, słabe chyba auto wybrałem. No ale dawaj, dawaj, damy radę. Te zakręty dziewięćdziesiąt stopni są, widzę, mordercze dla tego auta, bo on się później zebrać nie może. Oj, tak kurde, ten tuning na tych oponkach widzę. No dawaj, dawaj, dobra, trochę się przepchniemy. Uuu. A tych dwóch z przodu nie mam zrobionych zdjęć. Ale jazda, to czterdzieści procent. Dobra, no jeszcze pół wyścigu mam, żeby ich złapać.
Troszeczkę mało czysto to zrobiłem. Ty, ale jaja, nie daję. A jeszcze hamuje przede mną, no co za... O kurde, na hamulcu on jechał prosto jak na sankach. Nie mogłem skręcić w ogóle. No jedź tym fokusem, nie hamuj mi przed nosem. O nie, dobra, cofnę to. Bo tu nie, nie, nie nadrobię już chyba. Dawaj, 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 puść. Ale się ślizga na tych oponach. Już na slickach lepiej się jeździło. Już wiem, że na pewno tym Golfem nie będę jeździł w klasie S jeden. To jest słabe. Bestia bez jeny, no nie jest taka bestia. I cyk. Mamy to. Panko, zbieramy nagrody. No i gitara. Porobione chyba wszystko. Już nic więcej mi tu chyba nie doszło. Tu jest wszystko na złoto, na złoto, na złoto, na złoto. Kolosus został. Na złoto, na złoto, na złoto. Tutaj jest playlisty. No dobra, no to chyba by było na tyle. Taki, mówię, luźny odcinek sobie nagram. I jak wam się podoba ta seria odcinkowa z Forzy Horizon cztery, bo mówię, tam kilka osób się zesmuciło, że już nie ma tych D L C-ków, że ostatni odcinek wleciał właśnie w sobotę rano. Jeżeli chodzi o Fortune Island, to mogę kontynuować tę serię odcinkową na normalnej Anglii po prostu, bo też mam bardzo dużo rzeczy tutaj do zrobienia, więc sobie będę dokręcał, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany oglądaniem, to piszcie w komentarzach, jak to tam widzicie, czy chcecie, a, a ja sobie pogram oczywiście i przy okazji mogę to ponagrywać. Na pewno nagram teraz tego Kolosusa, żeby go przejechać.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja się żegnam. Strzałeczka i do następnego, cześć. I kurczę, no zobaczcie tą zimę, no kurde. Ja to cały czas podziwiam. Jak to pięknie wszystko wygląda i te góry, i to wszystko. No tak się krajobraz, wszystko zmieniło. No mega to wygląda. Super. O kurde, nie wyciszyłem, nie odciszyłem gry, nie było słychać jak jeżdżę, tylko gadam i gadam. Ejku, jejku, jejku, zapominam. No i to jest właśnie to. Upalałem golfa i nie było słychać. No dobra, strzała i nara.